Witajcie ponownie na kanale. Z tej strony Aga. Tym razem nietypowo mam dla Was kartkę z serduszkiem. Pierwotnie miała być to kartka walentynkowa, ale gdzieś w czasie przygotowywania dla Was tej inspiracji moje materiały zaginęły i dopiero niedawno znalazłam je na dysku. A skoro materiał był już gotowy, to postanowiłam wykorzystać go do dzisiejszego tutorialu. Chcę Wam pokazać, jak w prosty sposób przygotować proste karteczki z wykorzystaniem tuszy Distress Oxide, więc jeśli taka tematyka się Wam podoba, to zapraszam do oglądania dalej. Pracę rozpoczynam wyjątkowo nie od przygotowania bazy, ale od głównego elementu, czyli serduszka. Z racji tego, że jest to główna dekoracja kartki, to serduszko wycięłam wykrojnikami z podwójnymi przeszyciami. W pracy zdecydowałam się, że wykorzystam tusze Distress Oxide ze względu na ich właściwości. Po pierwsze, dają przepiękny kolor z wykończeniem kredowym, bo są to tusze hybrydowe. A po drugie, ta hybrydowość daje ten efekt, że farby są nieprzeźroczyste, to znaczy na ciemnych tłach, czy tak jak na przykład kraftowych, one będą bardzo wyraziste i nie wtapiają się tak jak regularne distress inki. Tę właśnie cechę wykorzystałam do pokolorowania tła, o czym za chwilę. Jak widzieliście, zmieniłam tło, na którym nakładałam tuszę oxide. W przypadku maty teflonowej, którą w tej chwili widzicie, tusz rozkłada się w takie jakby kropelki po zmoczeniu, czego nie robi na gumowej, na której pracowałam wcześniej. Dzięki czemu jesteśmy w stanie uzyskać znacznie fajniejsze efekty plam po nałożeniu ponownym na serduszko tego samego koloru, niż w przypadku właśnie tej gumowej maty. Teraz czas na tło pod serduszko. Tu wybrałam formę chlapnięć. Zależało mi na tym, żeby coś na tym tle się działo, odrębnego niż różowy kolor na serduszku, ale jednak nie na tyle intensywnego, żeby zdominowało całą pracę. Tu świetnie widać, jak Distress Oxidy współpracują z ciemnymi tłami albo kraftowymi. Efekt przypomina trochę rozwodnioną farbę akrylową. Natomiast jeżeli chcielibyście używać w ten sam sposób Distress Inków, to niestety nie uzyskalibyście żadnego efektu, bo te tusze są przeźroczyste i wsiąkłyby w papier. Dla jeszcze lepszego wydobycia głównego motywu z tła stwierdziłam, że przetuszuję jego brzegi ciemniejszym kolorem różu, czyli w tym wypadku Picked Raspberry. Czyli to jest ten kolor, który dodawałam jako drugi, jako dodatki w postaci plam na serduszku. Na koniec jeszcze dodałam chlapnięcia wodą, tak żeby jeszcze ubogacić efekty na tym serduszku.
Rameczki. Zdecydowanie jeden z fajniejszych elementów, jaki można dodać do pracy, a już szczególnie jeśli robimy to ręcznie. Oczywiście, jeżeli nie jesteście pewni swojej ręki, to w sklepach skrapowych znajdziecie stempelki właśnie z takimi przeszyciami. Ostatnim elementem, który będzie tworzył całość pracy, jest jak zwykle napis. Tu wykorzystałam bardzo fajne stempelki z Colorado Craft z zakochanymi myszkami, ale tu akurat tylko napis, natomiast jeżeli chodzi o myszki, to zapraszam już niedługo, praca z nimi będzie również na kanale. A to jeden z ostatnio moich ulubionych czarnych tuszy, archiwalowy, czyli na bazie oleju, o bardzo intensywnej barwie czerni, bardziej w kolorze powiedziałabym ciepłej brązowej niż granatowej, więc jeżeli poszukujecie bardzo intensywnej czerni, to polecam właśnie ten VersaFine. Tu przypomnę, że listę wszystkich produktów, które wykorzystałam do zrobienia tej kartki, znajdziecie pod spodem w opisie. Ostatnim elementem w dzisiejszym tutorialu jest złożenie pracy w całość. Z racji tego, że serduszko jest w zasadzie jedynym głównym elementem tej kartki, to stwierdziłam, że podniosę je nieco wyżej i wykorzystałam do tego kosteczki dystansowe o wysokości trzech milimetrów. Ostatnio dość często wykorzystuję również i klej w ramach bezpieczeństwa. No, nie zawsze wszystkie kosteczki mają dobre kleje, więc jeżeli chcecie mieć stuprocentową pewność, że wasza dekoracja nie odpadnie, to użyjcie albo właśnie kleju, albo żel medium. Napis. Napis oczywiście również postawiłam na kosteczce dystansowej, ale w międzyczasie zmieniłam zdanie i oprócz kosteczki trzy milimetrowej dodałam jeszcze również ekstra jeden milimetr. Czyli to jest ta czarna taśma, którą w tej chwili widzicie.
Elementem kończącym tą całą kompozycję są świecidełka, czyli cekiny. Tu postawiłam na zestaw srebrny od Sizzixa, ale chociażby w Zielonych Kotach dostaniecie jeszcze kilka innych kolorów takich zestawów. Ja do tej pracy wybrałam malutkie serduszka, właśnie srebrne, ale mieniące się różnymi kolorami. Dzięki czemu praca nabierze jeszcze większej trójwymiarowości, ale nie są one na tyle nachalne, żeby zdominowały całość pracy. A to kolejne moje ulubione narzędzie, szczególnie przy pracy z cekinami czy z małymi obiektami. Pick Me Up to narzędzie, które z jednej strony posiada gumeczkę taką kleistą, a z drugiej strony mm, szpikulec albo taką bardziej spłaszczony element, który ułatwia Wam zdjęcie tych elementów z tej kleisty, klejącej się części. W przeciwieństwie do innych narzędzi tego typu, końcówka kleista to mm, struktura przypominająca trochę plastelinę, więc w momencie, kiedy przestanie być ona kleista, odrywacie ten kawałek i na, z końcówką wysuwacie następną część tej plasteliny i znów macie działające urządzenie. I tak prezentuje się gotowa praca. Mam nadzieję, że taka prosta mm, propozycja kartki przypadła Wam do gustu. Ale pamiętajcie, że tego typu wzory możecie wykorzystać do różnych okazji, dla mamy, babci. Przecież serce to nie zawsze walentynki, prawda? Dziękuję Wam pięknie za wspólnie spędzony czas. A jeśli chcecie zobaczyć inne moje tutoriale, to zachęcam do kliknięcia po lewej lub po prawej stronie ekranu. Tam macie odnośniki do innych moich tutoriali. Na dziś to już wszystko. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!